Moi drodzy, pewnie zwróciliście uwagę, że te psalmy przez cały Wielki Post nie były w takim chaotycznym jakimś bezładzie umieszczane, ale one były w pewnym kluczu. Nie tylko w tym kluczu tygodniowym, że w jednego dnia psalmy pielgrzymkowe, innego dnia psalmy pokutne czy psalmy Sy- Syjonu, to, to jeden klucz, ale drugi chciałem, żeby one nawiązywały do liturgii, do tych wydarzeń, które w kolejne dni Wielkiego Postu się dzieją. To dlatego w niedzielę zawsze przedstawiałem jeden z psalmów Hallelu egipskiego, psalmów między sto trzynastym a sto osiemnastym, bo jak wyjaśniłem, wyjaśniałem, te psalmy Hallelu były związane z świętem Paschy, były śpiewane w czasie wieczerzy paschalnej. Także Jezus w czasie swojej Paschy, którą przeżywał z uczniami, te psalmy śpiewał. Dzisiaj, na koniec naszych spotkań, psalm sto trzydziesty szósty, psalm nazywany Wielkim Hallelem, czy Wielką Litanią Dziękczynną, psalm śpiewany na koniec wieczerzy paschalnej. I to bardzo ważny klucz do tego, żeby ten psalm dobrze zrozumieć. Otwórzmy swoje Pismo Święte i z radością próbujmy ten psalm dzisiaj przeczytać, modlić się nim na zamknięcie naszego całego cyklu psalmów. Na zakończenie uczty paschalnej, po wszystkich wydarzeniach, po wspomnieniach, po całej haggadzie paschalnej pamiętamy to pytanie najmłodszego uczestnika, czym ta noc różni się od innych nocy, i powstawała wielka opowieść, która była od stworzenia świata przez przymierze z Abrahamem, przez przymierze z Mojżeszem, wyprowadzenie z niewoli egipskiej przez proroków, aż do, do zapowiedzi przyjścia Mesjasza. No, my też to powtarzaliśmy dzisiaj w nocy w liturgii Wigilii Paschalnej, śpiewa-, czytaliśmy te wszystkie opisy stworzenia świata, powtarzając ten schemat e, uczty paschalnej z czasów Chrystusa, czy też czasów, no już nawet wcześniejszych od, od Chrystusa. Więc na koniec uczty paschalnej ten psalm był śpiewany. Ma on bardzo ciekawą konstrukcję, jest zbudowany jak litania. Jak my mówimy na przykład litanię loretańską, to też są różne wezwania i pojawia się po każdym wezwaniu módl się za nami, czy w litanii do Chrystusa zmiłuj się nad nami. Tutaj powtarza się jak refren w każdym wersecie po wezwaniu, bo Jego łaska na wieki. Ki leolam hasdo. Bo Jego łaska na wieki. Ki leolam hasdo. Hasdo, czyli właśnie hesed. Hesed to nie tylko łaska, to Boża dobroć, wierność, e, Jego wierna miłość, Jego miłosierdzie, Jego łaskawość, Jego łaskawość, Jego łaska na wieki. I pierwsze słowo psalmu to to, które usłyszeliśmy po wielu dziesięciu dniach postu. Alleluja, alleluja, chwalcie Pana, uwielbiajcie, wysławiajcie, chwalcie. Także jest tu idea dziękczynienia, bo jest dobry. Ki leolam hasdo, bo Jego łaska trwa na wieki. W pierwszych kilku wersetach, od czwartego do dziewiątego, słyszymy jakby odpowiedź na tę opowieść z Haggady Paschalnej, opowieść o stworzeniu. My również słyszeliśmy opis na nowo, opis stworzenia świata, od czwartego do dziewiątego, nawiązanie do Księgi Rodzaju, do opisu stworzenia. W swej mądrości uczynił niebiosa, rozpostarł ziemię, uczynił światła, słońce, księżyc, by władały dniem i nocą. Kileolam hasdo, bo Jego łaska na wieki. Zrobił to, bo obdarza nas zawsze i na wieki swoim miłosierdziem. Potem w kolejnych wersetach od dziesiątego do dwudziestego drugiego już nie tylko takie ogólne, uniwersalne dzieło stworzenia, ale także dzieło wybawiania, czy konkretne dzieła, w których Pan Bóg pokazał, jak bardzo troszczy się o człowieka, jak bardzo nie ustaje w takim wydobywaniu, w zbawianiu człowieka, a więc konkretne dzieła historii zbawienia. Więc Egipcjanom pobił pierworodnych, wyprowadził Izraela ręką potężną, morze rozdzielił, aby móc przeprowadzić Izraela, faraona z, z wojskiem strącił w morze, pobił wszystkich królów, uśmiercił potężnych królów, Sichona, Oga, króla Amorytów, Baszanu, to są ci królowie, których na początku zdobywali, musieli podbić Izraelczycy wchodząc do ziemi obiecanej. Oni w tradycji biblijnej są synonimami tych, którzy są pełni pychy, którzy są wyniosłością, którzy są zgładzeni, zniszczeni przez, przez Boga. Dał dziedzictwo Izraelowi. Tu znowu wspomnienie tej Haggady Paschalnej, bo przed chwilą słyszeliśmy w czasie Wigilii Paschalnej także opis tego, jak właśnie się morze rozstępuje, jak Izrael jest przez Boga prowadzony przez pustynię pod wodzą Mojżesza. I to też było właśnie w uczcie paschalnej, w tej uczcie sederowej, w tej kolacji, którą spożywa Jezus ze swoimi uczniami. Więc pierwszy etap to jest stworzenie, drugi etap to są konkretne dzieła zbawienia, a ostatnia część od dwudziestego trzeciego do końca wersetu to jest jakby moja historia. To jest moje doświadczenie Boga. On o nas pamięta w naszym uniżeniu. Uwolnił nas od wrogów. On daje pokarm wszelkiemu ciału. Dziękujcie Panu, bo Jego łaska na wieki. Ki leolam hasdo.
Więc historia uniwersalna, historia narodu i moja historia. Taki, takie trzy części tego psalmu. W jednej z modlitw w czasie Wigilii Paschalnej czytaliśmy taką, takie wezwanie, jak wspaniałe jest dzieło stworzenia i jak jeszcze wspanialsze jest dzieło odkupienia. Dzieło stworzenia i dzieło odkupienia to te dwie części tego psalmu. Bardzo ważne słowa to werset dwudziesty piąty. On daje pokarm wszelkiemu ciału. To jest słowo, które Jezus śpiewa z uczniami. Możemy być pewni, że zachowali przepisy uczty paschalnej, więc otworzyli ten wielki Hallel, psalm sto trzydziesty szósty, by modlić się na koniec uczty paschalnej przed pójściem do ogrodu oliwnego w czwartkowy wieczór. Więc modlili się tymi słowami, On daje pokarm wszelkiemu ciału, chwilę po tym, jak Chrystus daje im siebie, pokazując chleb i wino, mówi, to jest moje ciało, to jest moja krew. Na uczcie paschalnej powinien być baranek, a tutaj sam Chrystus staje się barankiem. To jest więc ten werset dwudziesty piąty, jakaś szczególna zapowiedź Eucharystii, tej wiernej obecności Chrystusa w każdym człowieku. On daje pokarm wszelkiemu ciału. I dalej warto zobaczyć, że te słowa na koniec uczty sederowej, uczty, uczty paschalnej, Jezus wyśpiewywał z uczniami na chwilę przed męką, na chwilę przed modlitwą w ogrodzie oliwnym. Modląc się w ogrodzie oliwnym, miał jeszcze w głowie jak refren to te słowa Ki leolam hasdo, które powtarzają się te dwadzieścia sześć razy w tym tekście. Na jakąś melodię, której nie znamy, ten psalm był przecież śpiewany. Ki leolam hasdo, ki leolam hasdo, ki leolam hasdo. I to jakby ten refren, bo Jego łaska jest na wieki, towarzyszy Jezusowi u początku Jego męki. Co więcej, w ogrodzie oliwnym, w scenie pojmania, samotności, tej modlitwy: Ojcze, jeśli możliwe, oddal kielich, ale nie moja wola, lecz Twoja, Jezus chwilę wcześniej śpiewał: pamięta o nas w naszym uniżeniu, uwalnia nas od naszych wrogów, daje pokarm i możemy Mu za to dziękować. Panie, nie moja wola, lecz Twoja. Całkowicie jest wierny Panu Bogu, wierny swojemu Ojcu. Te słowa, które śpiewa na kilka godzin przed swoją męką.
Ki leolam hasdo, bo Jego łaska na wieki. Werset dwudziesty szósty się kończy, tutaj psalm, ale warto by było dołączyć swoje wezwania. Może otworzyć sobie taki plik, taki, note, taki kartkę w notesie jakąś przygotować i tam dopisywać, za co ja mogę Bogu dziękować. Co takiego wydarzyło się w ostatnim czasie, w te święta paschalne, w tym Wielkim Poście, co takiego doświadczyłem, czego takiego doświadczyłem w swoim życiu, za co mogę powiedzieć, Jego łaska jest wielka, Jego łaska jest na wieki. Zrobił dla mnie Bóg to i to. Ki leolam hasdo, bo Jego łaska jest wielka, jest na wieki, jest na zawsze. Moi drodzy, bardzo, bardzo dziękuję Wam za ten cały, cały długi cykl czterdziestu siedmiu nagrań wielkopostnych. Dzisiaj wchodzimy w czas paschalny. Zachęcam do tego, by zajrzeć do jaskini Słowa. Na każdy dzień oktawy przygotowałem komentarz do tekstu Ewangelii tego dnia czytanego w Kościele. Ten, ten cykl powstał w zeszłym roku, ale jest jak najbardziej aktualny, więc warto do niego wrócić. To ostatnie siedem nagrań z tego cyklu Twarzą w twarz. Bardzo dziękuję Wam za wszystko, za cały ten cykl, cały Wielki Post wspólnie przeżyty. Oto właśnie zamykam Pismo Święte i cóż, zapraszam, zachęcam, by Pismo Święte było zawsze otwarte. Zamykam je, żeby skończyć to jedno nagranie, zaraz umieścić je na, na YouTubie. Dziękuję Wam, zachęcam do tego, by do Słowa Bożego wracać, do tych psalmów kolejnych wracać. Omówiliśmy prawie pięćdziesiąt psalmów, zostało jeszcze sto. Kiedy to zrobimy? Nie wiem, ale jeśli macie jakiś psalm, o którym chcielibyście, żebym powiedział, śmiało dajcie to w komentarzu. Dziękuję za wszelkie słowa wsparcia, za pomoc finansową, bardzo za wszystko dziękuję i naprawdę koniec. Dzięki, cały Wielki Post za nami. Kto dotrwał do końca, kto wysłuchał wszystkich, bardzo wielkie gratulacje i naprawdę podziwiam waszą wytrwałość, gorliwość i zaangażowanie, które bardzo często mnie zawstydza. Jak mocno trwacie przy Chrystusie, przy Jego Słowie. To dla mnie zobowiązanie, bym nie zepsuł tego swoją pracą, swoją posługą Słowu Bożemu. Dziękuję. Szczęść Boże.